Witam, pozdrawiam serdecznie całą grupę Alone in the Forest, Bushcraft Leśni Ludzie. Zmierzamy na Żabi Staw. Tu przy okazji chciałem nagrać dla Państwa taką rzeczkę. Poruszał się dość po niepewnym gruncie. Ogólnie zapada się. Tak się prezentuje rzeka. Na Żabi Staw mamy jeszcze około 1,5 kilometra drogi. Może odwiedzimy rezerwat przyrody Węże. Chciałbym pozdrowić leśnego kompana, który ze mną jest, który tam z tyłu stoi, mnie obserwuje. Całą grupę Bushcraft Leśni Ludzie udanych, bezpiecznych wędrówek. Co mogę życzyć? Dużo szczęścia, pomyślności, niech busola Was prowadzi i kompasy. Tam może uda mi się przybliżyć. Coś tam leciało, ale nie chcę zepsuć jakości. Także pozdrawiam serdecznie prosto z krainy tysiąca bocianów. Filip Piotrowski, Darz Bór.